Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze, które chcemy rozważyć, to Jan 2 rozdział, wiersze 13:22 i słowo, które wybrałem do porównania. To w Biblii tysiąclecia wyrzucił ze świątyni, a w Biblii pierwszego kościoła wyrzucił z terenu świątyni. Znajdujemy się na terenie, który kiedyś stanie się świątynią. Za mną widzę podstawę pod ołtarz. Na ścianie zaznaczone miejsce na tabernakulum, to właśnie tutaj w archipelagu będzie teren świątyni. Warto jest w naszym życiu wyznaczyć teren dla świątyni i teren dla tego, co święte. I nie mieszać tych porządków, i nie brudzić tego terenu, i w życiu społecznym, rodzinnym, religijnym mieć te granice wyznaczone dla terenu świątyni. Tam, gdzie jest teren świątyni i Teren tego, co święte w naszym życiu. Szalenie istotne. Panie, błagamy Cię, by to słowo nauczyło nas wyznaczać teren dla tego, co święte w naszym życiu i teren dla świątyni naszego życia. I niech nas w tym błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.